Wręcz prawdopodobne, że część krajów i część tych partii z różnych krajów, one gdzieś tam ze swojej strony wspierają to, to hamulcowe Viktora Orbana w Unii Europejskiej.
My się teraz połączymy z naszym gościem, którym, tak jak za Państwu zapowiadałem, jest ambasador Jan Piekło, były ambasador Rzeczypospolitej Polskiej na Ukrainie, dziennikarz, publicysta, działacz też swego czasu, działacz organizacji pozarządowych, ale też osoba, która relacjonowała konflikty międzynarodowe. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pierwszy raz rozmawiamy ze sobą w takiej formule, panie ambasadorze, nie tylko dźwiękowo na antenie Radia Wnet, ale też w formie wideo, chociaż kiedyś pana miałem możliwość nagrywać w Kijowie, ale to nie było na antenie Radia Wnet. Panie ambasadorze, oglądał pan ten film z tej akcji ukraińskiej na Morzu Czarnym. Jakie wrażenia?
No, było to spektakularne. Natomiast to świadczy o tym, że Ukraińcy są zdeterminowani do tego, żeby takiej akcji było więcej. I to właściwie zostało zapowiedziane, zapowiedziane zarówno przez Budanowa, jak i w ostatniej rozmowie generała Załużnego z C N N.
To bardzo ciekawe, być może do tej kwestii tego felietonu i omówienia tego felietonu w C N N generała Załużnego jeszcze powrócimy, ale panie ambasadorze, umówiliśmy się na rozmowę też w kontekście wydarzeń związanych z Unią Europejską i od tego pytania chciałbym zacząć. Unia Europejska zatwierdziła pomoc dla Ukrainy w wysokości pięćdziesięciu miliardów euro. Potężna suma. Wczoraj ogłoszony był sukces, ale wygląda na to, że nie wszystko jest takie proste i że nie do końca to może być sukces, panie ambasadorze.
No rzeczywiście, no, ponieważ Unia ostatnio cierpi na brak sukcesu, więc stara się za wszelką cenę pokazać, że może być skuteczna. No i tu w jakimś sensie okazała się być częściowo skuteczna, natomiast no, trzeba powiedzieć również szczerze i uczciwie, że Victor Orban osiągnął część ze swoich celów, a te cele to jest audyt, to są konsultacje i to jest możliwość właściwie no, corocznego nie tyle zmieniania, ale jakiegoś wpływu na wydawanie tych środków, co jest no, oczywiście pewnym, pewnym niebezpieczeństwem. Natomiast no, warto, ja myślę, że tutaj jeszcze całego smaczku daje, że partia Fidesz, partia Viktora Orbana była członkiem I P P, European People Party, czyli Partii Ludowej tego tworu Parlamentu Europejskiego, tych partii związanych z, również z Platformą Obywatelską. I, i trzeba przyznać, a właściwie trzeba powiedzieć, że kiedyś przecież to właśnie Donald Tusk był przewodniczącym European People Party, czyli tej partii, której przewodniczącym był Victor Orban. Ja nie wiem, do jakiego stopnia to mogło mieć wpływ na, na te negocjacje, w których zdaje się przez jakiś czas był również w tych negocjacjach obecny premier Donald Tusk. My tego oczywiście nie wiemy, natomiast warto o tym pamiętać, że nie jest wykluczone, że ze względu na tą zaszłość związaną z obecnością Fideszu w szeregach I P P, to no jest trochę możliwe, czy wręcz prawdopodobne, że część krajów i część tych partii z różnych krajów, one gdzieś tam ze swojej strony wspierają to, to hamulcowe Viktora Orbana w Unii Europejskiej.
Panie ambasadorze, być może tak jest, ale z drugiej strony też widzimy tę część partii konserwatywnych i polityków konserwatywnych, którzy wręcz obnoszą się ze spotkaniami z Orbanem. Wczoraj widzieliśmy zdjęcia też polskich polityków, którzy chwalą się ze spotkania z Orbanem, człowiekiem, którego absolutnie możemy nazwać tym, który hamuje przeciwstawienie się, pełne przeciwstawienie się Federacji Rosyjskiej. Nie chce się dalej posunąć w, w tych opiniach, chociaż one się do głowy nasuwają. Jakoś polscy politycy konserwatywni nie widzą problemu też, żeby sobie robić zdjęcia z Orbanem. Co ten Orban ma takiego pociągającego dla nich?
No, kiedyś miał coś pociągającego pewnie i dla premiera Donalda Tuska. No, trzeba powiedzieć, że jest politykiem, który potrafi pokazać skuteczność i, i niestety nie jest to skuteczność zgodna z interesem zarówno Unii Europejskiej, jak i, jak i Ukrainy i Polski. Warto może przypomnieć, co Orban oświadczył po, po tym dealu z tymi pięćdziesięcioma miliardami euro. Mianowicie oświadczył, że Węgry zrealizowały to, co chciały i że Węgry są zainteresowane tym, żeby doprowadzić do pokoju i do zawieszenia broni w wojnie z Ukrainą. Więc myślę, że to wystarczy, żeby określić pozycję i chęci polityczne chęci Viktora Orbana.
Panie ambasadorze, to w takim razie zostając w tym kontekście międzynarodowym, spójrzmy na Stany Zjednoczone. Jak sytuacja w Stanach Zjednoczonych wpływa i jak może wpłynąć na wojnę na Ukrainie?
Ona wpływa no, w sposób w tej chwili hamujący, ze względu na to, że istnieje w tej chwili konflikt między częścią republikanów i demokratami i blokowane są pieniądze, środki na, na pomoc Ukrainy. No tutaj tematem spornym jest kwestia prawa migracyjnego, migracji i konkretnie granica meksykańsko-teksańska. To jest południowa granica Stanów Zjednoczonych. Tam jest takie przejście Eagle Pass, które dość dobrze znam, bo kiedyś na nim również nawet byłem. To przejście jest w tej chwili teatrem bardzo dramatycznych wydarzeń związanych z próbą, tam zdaje się, są, były już wypadki śmiertelne, z próbą dotarcia przez migrantów do Stanów Zjednoczonych. I no tu jest, można powiedzieć, że nie ma zgody co do tego, że należałoby prowadzić bardziej skuteczną politykę migracyjną. Tego chcą republikanie. Przed tym jakoś się broni, bronią demokracji. I no nie wiem, można powiedzieć, że to w jakimś sensie może nam przypominać konflikt na granicy polsko-białoruskiej z legalnymi migrantami, gdzie część opinii związanej ze środowiskami liberalnymi uważała, że nie należy budować zapory, nie należy właściwie nic robić, tylko przyjmować tych migrantów.
Przypomnę, że Jan Piekło, ambasador Jan Piekło jest państwa i naszym gościem, był ambasador Rzeczypospolitej Polskiej na Ukrainie. Panie ambasadorze, pana misja przypadła na dosyć newralgiczny moment relacji polsko-ukraińskich, ale też ten ciężki moment, kiedy Ukraina doznała rosyjskiego ataku, bo przecież on nie nastąpił w dwudziestym drugim roku, tylko w dwa tysiące czternastym roku. Relacje za czasów pana pełnienia przez pana misji też nie były proste. Dzisiaj obserwowaliśmy, czy obserwowaliśmy w ostatnich dniach wizytę premiera Donalda Tuska w Kijowie. W jakim stanie są relacje polsko-ukraińskie?
Trudno w tej chwili powiedzieć, ponieważ nie bardzo to wiadomo. Premier Donald Tusk zajęty jest porządkowaniem spraw i odzyskiwaniem instytucji w Polsce i właściwie ta jego wizyta była bardziej wizytą kurtuazyjną i właściwie nie bardzo wiadomo, co z niej wynika. Być może Zostały tam złożone pewne deklaracje wsparcia dla Ukrainy, ale te deklaracje słyszymy zewsząd, również słyszymy i ze Stanów Zjednoczonych, i słyszymy ze strony kanclerza Scholza, i ze strony prezydenta Macrona. No i w, w większości wypadków niewiele z nich wynika.
Rozmawialiśmy z ambasadorem Ukrainy w Polsce, panem Wasylem Zwaryczem, na temat nie tylko relacji polsko-ukraińskich. Ten wywiad w całości jest dostępny na kanale YouTube'owym Czarne Niebo i pana ambasadora Jana Piekło też zapraszam do wysłuchania, obejrzenia tego wywiadu. Od razu powiem, że padły tam silne i mocne stwierdzenia odnoszące się też do sprawy granicy i w kontekście tej zapowiedzi, przysz- zapowiedzi przyszłego blokowania granicy. Pan ambasador jeszcze wtedy o tym nie wiedział, gdy z nim rozmawiałem, ale wiedział o tym, co się działo przez ostatnie miesiące. Granicę polsko-ukraińską nazwał granicą życia dla Ukrainy. To takie mocne stwierdzenie, ale rozmawialiśmy też o tych Ukraińcach, którzy są teraz w Polsce i o ich przyszłości, co wydarzy się dalej. Panie ambasadorze, zapraszam teraz do wysłuchania fragmentu mojej rozmowy z ambasadorem Zwaryczem.
Przede wszystkim to pokazuje ogromno, ogromny poziom solidarności społeczeństwa polskiego z tymi, którzy naprawdę tej solidarności potrzebują. To, że polscy, zwykli polscy obywatele otworzyli swoje domy, swoje serca dla matek z dziećmi, dla Ukraińców uciekających przed agresorem rosyjskim, naprawdę to, to jest bardzo budujące. To jest ten pozytyw, no, które, który będzie z nami towarzyszył cały czas. To jest ten fundament, o którym właśnie mówię, że to jest bardzo solidny fundament takiego wzajemnego zaufania, wzajemnej życzliwości i to się nie zmieni nigdy. Więc to, co Państwo zrobiliście na początku tej pełnoskalowej agresji, naprawdę to wejdzie w historię naszych relacji jak ogromny odruch serca, wielkiej solidarności i zawsze będziemy o tym pamiętać. To jest ten wielki pozytyw w naszych relacjach, niestety w warunkach wojennych, ale jednak pozytyw. Druga rzecz, nad którą będziemy dalej pracować, to to, żeby, żeby pomóc, pomóc tym ludziom jednak wrócić na Ukrainę, kiedy odpowiednie warunki ku temu będą odpowiadać, bo nie wyobrażamy sobie, że, że ogromna większość tych osób zostanie jednak za granicą. My zrobimy wszystko, żeby zachęcić ich wrócić i żeby razem odbudowywać nasz piękny kraj. A wie pan redaktor, jaka piękna jest Ukraina i praca znajdzie się tam dla nas wszystkich.
Często, gdy mówi się teraz o Ukraińcach, którzy przebywają w Polsce albo w innych krajach, też ten temat jest oficjalnie podnoszony chociażby w państwach bałtyckich, mówi się o mężczyznach, którzy wyjechali z Ukrainy, mówi się o tym, że powinni podlegać mobilizacji. Niektórzy z naszych rodaków dziwią się, że są tacy Ukraińcy, którzy do kraju nie wracają. Czy Ukraina rzeczywiście ma takie plany, żeby mobilizować tych, którzy bezprawnie albo wcześniej wyjechali z Ukrainy, a mogliby służyć w ukraińskiej armii?
W ogóle jeżeli popatrzymy na ilość mężczyzn, ilość osób wieku poborowego w Ukrainie i tych, którzy wyjechali za granicę, no to w porównaniu to jest mały odsetek tych ludzi, którzy wyjechali. Rzeczywiście to jest kwestia też ich sumienia i obowiązku przed, przed państwem, ale z, z drugiej strony są sporo takich ludzi, którzy wyjechali i pomagają dalej żołnierzom ukraińskim, więc ich pomoc dla Ukrainy, dla żołnierzy ukraiński, ukraińskich jest odczuwalna, nawet jeżeli on, on, oni są za granicą. Jeżeli chodzi o kwestię mobilizacji, teraz trwają prace nad nową ustawą o mobilizacji, więc zobaczymy, jak będzie ona już uchwalona, wejdzie w życie. No, prawdopodobnie pojawią się pewne mechanizmy, jak zachęcać osób, mężczyzn wieku poborowego, którzy mieszkają teraz za granicą, zachęcić ich do powrotu jednak na Ukrainę i do, do tego, żeby być jednak, żeby się przygotowywać ewentualnie do tego, żeby na jakimś etapie wziąć broń w ręku, jeżeli będzie potrzeba i, i, i bronić swoją ojczyznę.
Tak powiedział ambasador, ambasador Ukrainy w Polsce Wasyl Zwarycz. Całą rozmowę możecie Państwo odsłuchać na kanale YouTube'owym Czarne Niebo. Serdecznie zapraszam po naszym programie, po naszej audycji do tego, żebyście Państwo wysłuchali całej tej rozmowy. Zapraszam też pana ambasadora Jana Piekło, który jest z nami do wysłuchania tej rozmowy. Panie ambasadorze, odnosząc się do tych słów ambasadora Zwarycza, faktycznie jest ten grunt przygotowany do tych mocnych relacji polsko-ukraińskich, czy patrząc na ostatnie chociażby badania i spadku tej sympatii ze strony ukraińskiej do Polaków, ale też coraz głośniejszych głosów w Polsce o tym, że jesteśmy zmęczeni pomocą, czy może jest wręcz przeciwnie, że obecność Ukraińców w Polsce nie przyczyni się do dobrych relacji polsko-ukraińskich?
No, mam wrażenie, że wprost przeciwnie. Sam mam codzienne kontakty z, ze sporą grupą ukraińskich kolegów, koleżanek, którzy się tutaj znaleźli w, w wyniku wojny i nie tylko w wyniku wojny. I mam wrażenie, że to raczej buduje dość solidne i przyjacielskie relacje. I oczywiście, no, można, to są rzeczy oczywiste. Można powiedzieć, w czyim interesie jest, żeby polsko-ukraińskie stosunki były złe czy niedobre. No, nie leży to w interesie Polski, nie leży to w interesie Ukrainy, natomiast leży to w interesie Rosji. I te środowiska sprzyjające Rosji próbują w tej chwili namieszać, próbują w tej chwili przeciwstawiać Polaków i Ukraińców. I no niestety mamy tu również osoby, które pełnią w tej chwili publiczne funkcje. I to mam na myśli tutaj pana wiceministra rolnictwa Michała Kołodziejczaka.
Osobę, która uczestniczyła w akcjach blokowania granicy, tej granicy, o której ambasador Zwarysz mówi, że jest granicą życia. Ale panie ambasadorze, mówimy o tej odpowiedzialności części polskiego świata polityki, ale pan też zetknął się przecież z problemami ze stroną ukraińską. W pana czasach też był problem dotyczący ekshumacji. Bardzo często do tego nawiązują nasi komentujący. Dlaczego strona ukraińska nie może wykonać jednoznacznego gestu? Dlaczego nie wykonała pana zdaniem takiego gestu też w czasie ostatniej wizyty Donalda Tuska na Ukrainie, żeby powiedzieć, sprawy historii rozliczymy, ekshumacje są w pełni uwolnione, przyjeżdżajcie, badajcie.
Na to się pewnie składa wiele czynników, w tym gdzieś obustronny brak zaufania w tej, w tej kwestii, no budowany przez lata, również budowany przy pomocy rosyjskiej agentury trochę. Z takich momentów najbardziej dramatycznych z mojej, z mojego ambasadorowania w Kijowie to pamiętam po prostu atak z moździerza przeciwczołgowego na konsulat w Łucku, gdzie naprawdę można było się przestraszyć.
Sprawa wyjaśniona? To może dobry moment, żeby o tym powiedzieć.
No, oczywiście sprawa niewyjaśniona. Na tym to właśnie polegało, że ta sprawa nie była do końca wyjaśniona. Były poszlaki, były przypuszczenia, że, że to jest oczywiście prowokacja. Odbyłem wtedy, tu, wtedy też parę ważnych spotkań z ukraińskimi urzędnikami. Natomiast no, nie wiemy, dokładnie po prostu nie wiemy, kto to zrobił. Natomiast co wiemy? Wiemy, że to się stało i że właściwie niewiele brakowało od tego, żeby nie skończyło się to również śmiercią jednego z pracowników konsulatu.
Przypomnę, że Państwa i naszym gościem jest Jan Piekło, były ambasador Polski na Ukrainie, dyplomata, też korespondent. Proszę Państwa, bo o tym często zapominamy, ale korespondent wojenny w, na terenie byłej Jugosławii. Niesamowita jest, panie ambasadorze, pana książka z tego czasu, warto do niej sięgnąć i chociaż to jest, to nie jest reportaż, to jest literatura piękna i dosłownie jest piękna, warto na pewno ją przeczytać, ale jak już wspomniałem, że jest pan też pisarzem, to warto też przypomnieć, przypomnieć, że jest pan autorem bajek dla dzieci. Ale nie o bajkach, panie ambasadorze, rozmawiamy, rozmawiamy o ciężkich sprawach, dotknęliśmy też tych ciężkich spraw dotyczących praktyki z czasów pełnienia przez pana misji. Koledzy redakcyjni podpowiadają mi takie pytania do pana. Na pewno pan się spotkał zresztą z ambasadorem Zwaryczem, pewnie jeszcze widzieliście się w tych czasach, gdy ambasador Zwarycz pracował i w ambasadzie w Polsce, i w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. A co dzisiaj pan ambasador powiedziałby ambasadorowi? Zresztą mam nadzieję, że ambasador Wasyl Zwarycz usłyszy tę wypowiedź. Co by pan dzisiaj powiedział ambasadorowi Ukrainy w Polsce?
Że życzymy Ukrainie szybkiego zwycięstwa i że jeżeli to zwycięstwo przyjdzie, to będziemy wspierać i pomagać w odbudowie Ukrainy. No i ja osobiście nie mogę się też doczekać tego momentu, kiedy bez jakichkolwiek kolejek na granicy, a właściwie bez granicy, tak jak jest na, czy było do niedawno właściwie na granicy polsko-niemieckiej, żebym mógł sobie po prostu wjechać samochodem i odwiedzić moich przyjaciół we Lwowie, w Kijowie.
Mogę panu zdradzić, panie ambasadorze, że z ambasadorem Zwaryczem rozmawiałem też na temat Adama Mickiewicza i Krymu i pomysłu dotyczącego Muzeum Adama Mickiewicza na Krymie, wtedy Krym, gdy będzie już wolny, ale pan ambasador bardzo pozytywnie na to zareagował i być może uda nam się coś wcześniej z tym tematem przedsięwziąć. Przenieśmy się na chwilę do Lwowa, gdzie jest Artur Żak. Artur Żak chce też panu ambasadorowi zadać pytanie. Arturze?
Dzień dobry, panie ambasadorze. Niestety tych prowokacji, takich prowokacji jak z użyciem granatnika w Łucku było też więcej. Pamiętamy zdarzenie w Lwowie, niezidentyfikowany obiekt wybuchowy eksplodował w okolicach konsulatu, został też rzucony granat na teren cmentarza obrońców Lwowa. Już część tych osób udało, czy też na Zakarpaciu próbowano podpalić centrum i węgierskie, i chyba polskie, jeżeli się nie mylę jednocześnie. Sprawcy zostali wykryci, częściowo wykryci, bo jeżeli chodzi o konsulat, to nie. Ale moje pytanie jest zupełnie inne. Dlaczego można czasami odnieść wrażenie, że pomimo licznych ośrodków badających to, co dzieje się na Ukrainie, jest pewne niezrozumienie niejako tego, co się odbywa w obu krajach, zarówno po stronie ukraińskiej, jak i polskiej. Takie wrażenie, jakby właśnie mm, pomimo bliskości obu krajów, te meandra wewnętrznej polityki czy też dyplomacji dla obu krajów niejako są niewiadome. Przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie.
No pewnie to się nazywa meandry polityki. No rzeczywiście tak jest i tutaj są również gracze spoza Polski i Ukrainy, którzy mają swój własny interes w tym, żeby nasze stosunki no, były takie, jakie są, a Jest pomysł na to i to Państwo realizują ten pomysł, żebyśmy o sobie więcej i lepiej wiedzieli. To jest właśnie czy Radio Wnet, czy inicjatywa Czarne Niebo. I im więcej mamy inicjatyw łączących i rozmów, w których uczestniczą Polacy i Ukraińcy online, publicznie, no tym lepiej dla nas wszystkich. Natomiast no, być może tego brakuje na szczeblu właściwie najwyższym, na, na szczeblu rządowym.
Panie ambasadorze, w drugiej części, która już nie jest na antenie Radia Wnet, czasami odnosimy się bezpośrednio do komentarzy, chociaż zazwyczaj staramy się zostawić to na koniec. Dzisiaj mamy olbrzymią ilość bardzo takich niemiłych komentarzy i pisanych w sposób w sposób nawet pewnie przekraczających standardy nie tylko kulturalnej rozmowy, ale też tego, co jest prezentowane w sieciach społecznościowych. Pomimo tego kilka pojawiło się też miłych czy pozytywnych. Wśród nich jest opinia, że jest pan bardzo wyważonym komentatorem. Ja to często nazywam i też w tych prywatnych rozmowach, panie ambasadorze, które czasem, czasami prowadzimy, że jest pan dyplomatą, a czasami nawet żałuję, że jest pan zbyt dyplomatyczny, bo pewnie wiele więcej rzeczy moglibyśmy się dowiedzieć, ale pewnie na wszystko jest czas i miejsce. I dlatego chciałem się pana zapytać, czy czytał pan książkę Zbigniewa Parafianowicza dotyczącą ostatnich wydarzeń i tego, co działo się w stosunkach polsko-ukraińskich, szczególnie po rosyjskiej inwazji. Miał pan już czas na to?
O, mam tę książkę u siebie w bibliotece, zacząłem ją czytać i jak na razie to nie jestem specjalnie usatysfakcjonowany. No, może mi trochę styl nie odpowiada.
A dlaczego styl nie odpowiada?
Nie,
To chyba nie chodzi o styl literacki.
no nie chodzi o styl literacki. <laughs> Dokładnie nie chodzi o styl literacki.
To zapytam się tak, w tych fragmentach, które pan przeczytał, rozpoznaje pan nazwiska dyplomatów, które Zbigniew Parafianowicz ukrywa pod tymi X-ami, Y-ami?
No tak, no, <laughs> to nie jest jakieś szczególnie trudne. No nie jestem wielkim fanem takiej, takiej literatury, która ma również charakter polityczny.
Chociaż ja czekam też na wspomnienia, opowieść pana ambasadora. Być może wciąż przed nami jeszcze kolejny rozdział z dyplomacji pana ambasadora, ale tych dotyczących, dotyczących Ukrainy. Mam nadzieję, że kiedyś takie się pokażą, ale rzeczywiście należy się zgodzić, że na wszystko musi być czas i miejsce. Panie ambasadorze, dziękuję, że pozostał pan z nami jeszcze w tej części Drugiej tylko YouTube'owej i zapraszam do wysłuchania całej rozmowy z ambasadorem Zwaryczem. Przypomnę, że jest dostępna na, na kanale YouTube Czarne Niebo. Musicie się Państwo chwilę pomęczyć ze znalezieniem tego. Na razie nie jesteśmy tam wysoko pozycjonowani, ale jak już tam wejdziecie, to warto nacisnąć i subskrypcję, i warto nacisnąć dzwoneczek, to wtedy będziecie Państwo dostawali informacje o nowych, o nowych naszych przedsięwzięciach. Panie ambasadorze, dziękuję serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, dziękuję Tobie, Pawle.
Dziękuję, Janie. Zdradziliśmy teraz, że jesteśmy ze sobą czasami na ty.